Podczas premiery swoich najnowszych flagowców Samsung jakoś tak mało uwagi poświęcił najmniejszemu z tej rodziny, czyli Samsungowi Galaxy S dziesięć E. Moim zdaniem był to ogromny błąd, bowiem wydaje mi się to być najciekawszy z tych zaprezentowanych modeli. Dlatego nie mogłem się doczekać, aż ten telefon trafi w moje ręce i będę mógł go przetestować. Dlatego przed Wami recenzja Samsunga Galaxy S dziesięć E. Dlaczego S dziesięć E wydał mi się najciekawszy? Bo dostajemy praktycznie to samo co w większych modelach, ale za mniejszą cenę i w poręczniejszej formie. Przy czym zaznaczam, że za niższą cenę, nie za niską, bo trzy tysiące trzysta złotych to nie jest mało. Galaxy S dziesięć E to ten sam szklany, zaokrąglony, śliski i bardzo łatwo palcujący się tył z odstającym poziomym paskiem aparatów. W wyglądzie nowych Samsungów nie ma nic oszałamiającego. Są to przyjemne dla oka telefonu, ale bez takiego efektu wow. Na przykład nie dostaniecie S dziesięć E w takim popularnym ostatnio gradientowym kolorze. Front to prawie że sam ekran, małe krawędzie wokół wyświetlacza i brak notcha, no ale za to mamy okrągłe wycięcie na aparat, którego, uwierzcie mi, po dłuższym czasie w ogóle się nie zauważa. W przeciwieństwie do większych braci, szkło w S dziesięć E to Gorilla Glass piątej, a nie szóstej generacji i nie jest ono zakrzywione. To po prostu standardowy płaski panel. Przy czym wiem, że dla wielu z Was to będzie zaleta, a nie wada tego telefonu. Skoro już mówimy o wyświetlaczu, to jest to panel Dynamic AMOLED, który znajdziemy też w droższych modelach. Jest on, no, jest on po prostu przepiękny, naprawdę jasny i trudno mi jest się do niego przyczepić. Ekranom z serii Galaxy zarzucano, że na krawędziach mamy takie przekłamania koloru. Tutaj tego nie znajdziemy, no bo tak jak wspomniałem, nie mamy krawędzi zaokrąglonych, tylko płaski ekran. Rozdziałka to co prawda tylko Full H D plus, ale na tych pięć przecinek osiem calach więcej nie jest konieczne. Powiedziałem, że S dziesięć E ma poręczniejszą formę niż standardowy S dziesięć czy tym bardziej Plus. Kiedy pierwszy raz wziąłem ten telefon do ręki, to wydał mi się mały, ale z każdym kolejnym dniem coraz bardziej go doceniałem, bo nie miałem żadnych problemów z sięgnięciem nawet górnych obszarów ekranu i w końcu był to telefon, który nie rozrywał mi kieszeni spodni. Czytnik linii papilarnych w przeciwieństwie do rodzeństwa nie jest w ekranie, ale na prawej krawędzi wbudowany w przycisk blokady ekranu. Działał on diabelnie szybko i praktycznie bezbłędnie. No i możemy sobie ustawić gesty ściągnięcia paska powiadomień. Niezwykle przydatna funkcja. S dziesięć E też nie brakuje takich rzeczy jak na przykład bezprzewodowe ładowanie, certyfikat wodoszczelności i pyłoszczelności I P sześćdziesiąt osiem, gniazdo jack i N F C. Natomiast z mniejszymi rozmiarami niestety w parze idzie też mniejsza pojemność baterii. trzy tysiące sto miliamperogodzin to niestety nie za wiele. Jasne, ktoś może powiedzieć, że zeszłoroczny S dziewięć miał jeszcze mniejszą baterię, ale co z tego? Co z tego, skoro przy moim użytkowaniu może i telefon dotrwał do końca dnia, ale z nie więcej niż dziesięcioma procentami baterii i około czterema godzinami włączonego ekranu.
Może byłbym w stanie przeboleć takie słabe wyniki, gdyby Samsung dostał bilet na pociąg szybkiego ładowania. Bo dla mnie rozpieszczonego ostatnio czterdziestoma minutami ładowania w Oppo R X siedemnaście Pro prawie półtora godziny dla mniejszej baterii w S dziesięć E wydaje się być wiecznością. Na pocieszenie powiem, że Samsung nie poskąpił tutaj ładowania bezprzewodowego i zwrotnego ładowania innych urządzeń. Dawniej Samsung był znany z tego, że do mniejszych edycji swoich flagowców wkładał słabsze podzespoły. Na szczęście przy S dziesięć E nie mamy takiej sytuacji i są to te same, praktycznie te same bebechy co w większych braciach. Korzystanie z tego telefonu to czysta radość. Przełączanie się pomiędzy aplikacjami, przewijanie w nich, wszystko jest po prostu płynne i Exynos dziewięć osiem dwadzieścia nie dopuszcza do żadnych zwolnień. Tylko że muszę wspomnieć, że S dziesięć E przy intensywnym użytkowaniu zdarzało się dość mocno nagrzać. Co do softu, to korzystanie z systemu jest samą przyjemnością. Nie mówię tutaj tylko o płynności działania. One U I oparte na Androidzie dziewięć jest nakładką, której estetyka, dodane funkcje i ogólna sprawność działania naprawdę przekonały mnie do siebie. Nie czułem potrzeby instalowania googlowskich odpowiedników głównych aplikacji, coś co zawsze robię. Do One U I przede wszystkim przekonało mnie podejście Samsunga do korzystania z telefonu jedną ręką, czy to w apkach, czy w ustawieniach. Zawsze jesteśmy w stanie sięgnąć do pierwszych górnych pozycji. Samsung naprawdę się popisał, chociaż mógłby w końcu sobie darować tego Bixby'ego, przynajmniej u nas w Polsce. W przeciwieństwie do największego i najdroższego S dziesięć Plus, wersja z literką E nie ma pięciu aparatów, a jedynie trzy. Jeden z przodu dziesięć megapikseli f jeden kropka dziewięć i dwa z tyłu, standardowy szeroki kąt szesnaście megapikseli ze zmienną przesłoną f dwa kropka cztery albo f jeden kropka pięć i ultra szerokokątny dwanaście megapikseli f dwa kropka dwa. Względem większych braci może przede wszystkim boleć brak teleobiektywu, ale ja osobiście z tego kompletnie nie korzystam i mnie najbardziej raduje to, że mamy tutaj ten super szeroki kąt. Zdjęcia dzienne standardowym obiektywem są pełne koloru, ostre i po prostu przyjemne dla oka. Spokojnie ustrzelicie tym aparatem fotki, które przypadną Wam do gustu. Podobnie sytuacja ma się z obiektywem szerokokątnym. Choć trzeba zaznaczyć, że daje on dość silne zniekształcenia, czasem dające komiczne efekty, ale mi przypadły one do gustu. Trochę gorzej sytuacja ma się przy słabym oświetleniu. Zdjęcia z obu aparatów są okej, dobre. Szkoda, że tylko dobre, a nie wybitne, bo oczekiwałbym więcej od takiego telefonu za trzy tysiące trzysta złotych. Poza tym brakuje tutaj popularnego ostatnimi czasy trybu nocnego. Jeśli S dziesięć E wykryje scenę nocną, to da to trochę lepsze efekty, ale nie jest to to, co spotykamy w dedykowanych trybach w Huawei'ach, Pixelach czy nawet Oppo.
Pstrykacz selfie też zachowuje się podobnie, no i pozwala na całkiem przyjemne rozmycie tła, a ten live focus na tylnych aparatach świetnie sobie radzi nawet w okolicach włosów. S dziesięć E spokojnie mogę polecić każdemu, kto szuka niedużego telefonu ze wszystkimi możliwymi bajerami w środku. Jedyne, co może przekreślić ten telefon, to trochę słaba wydajność pracy na baterii, ale poza tym jest to mały, kompletny smartfon, który, tak jak powiedziałem, mogę polecić każdemu. A co Wy o nim myślicie? Dajcie znać w komentarzach. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!